Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak dostać latarkę w grze. Tutaj musimy złowić sto ryb po dwudziestej pierwszej, obojętne na co, obojętne gdzie. Ja już mam dzisiaj złowione dziewięćdziesiąt pięć sztuk, także zobaczycie tylko ostatnie pięć na tym przyspieszonym razy dwa filmiku, żeby tutaj nie zanudzać i nie trwał on za długo. pięć sandaczy i dobiję do stu, zrobię właśnie to osiągnięcie i zobaczycie, jak wygląda ta latareczka. A my słyszymy się na końcu już, jak dostaniemy naszą nagrodę.
Ostatnia ryba złowiona. Tak wygląda tutaj, o proszę, nasza czapeczka z latarką. Czapka oczywiście automatycznie nam się założy w ekwipunku. Odpalamy ją literką J, gasimy tak samo. Niewiele daje, ale zawsze troszeczkę przyjemniej jest w nocy. Mam nadzieję, że komuś pomoże ten filmik, kto nie wiedział, jak to się odbywa. I do zobaczenia w następnym materiale z działu poradników. Trzymajcie się, cześć.